Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was już na 78. spotkanie z gry Portal 2 w serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę U Speed Danger od twórcy Rector Rocks, dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę się pod tym odcinkiem już 78 z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer, bo idziemy po 1500 subskrypcji, dokładnie tak. Także rozpoczynamy już nasze 78. spotkanie z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer i życzę miłego oglądania. Speed Jump Danger. Part of the journey for at the cave. Made with Rector Rocks. Dobra, to działamy. Dobra. Okej, teraz kostka. O nie, jak ja jej nie złapałem? Dobra, spokojnie. Nie! O niech to... Nic się nie stało, spokojnie. Ajaj. No, mamy kostkę, dobra, elegancko. Dobra. O, pomyślałem, mam to zrobić.
Dobra, żyjemy. Nie możemy wpaść przez te dziury. No to jest trochę słabo. No ale dobra. Musimy skoczyć jakoś. Dobra, pomyślmy co dalej. Ja myślę, że na pewno trzeba się doskoczyć. Tu żel powinien być ten szybkości użyty. Tu nie mogę trafić tego. Okej. Trafiłem. Może rozpędzimy się w ten sposób. Powinniście się tak rozpędzić. Wątpię, ale można spróbować. Ojej. Dobra. No dobra. O no, co ja zrobiłem najlepszego? Dobra, nic się złego nie stało. Po prostu kostka nam zginęła i tyle.
Ale ja bym chciał, wiecie. Dobra, kostkę musimy zabrać. I ją mamy. Kim się przerzucił, bo słyszałem dźwięk. Ajajajaj. Spokojnie. Dobra, reszta żelu to będzie ta przyspieszająca, nie? Czyli się nie stało, spokojnie. Bo wydawało się, że spadłem, ale nie spadliśmy. Dobra. Okej. Dobra, chwila prawdy. Uwaga. Dobra. Nie! Myślałem, że nie zginiemy. Ajajaj. Udało się. Dobra, mamy to. Koniec tej mapy właśnie. U Speed Danger. Także moi drodzy, to koniec tego już 78. spotkania z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer. Graliśmy mapę U Speed Danger od Rector. Bardzo fajna mapa, bardzo się podobała. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer już 79. I trzymajcie się ciepło. I papa, dziękuję za oglądanie.